Dziękuję bardzo, pani marszałek. Wysoka Izbo. Lewica poprze projekt ustawy, bowiem uważamy, że nie możemy mówić już dzisiaj na wsi o tym, że jest drożyzna, tylko że wkradła się bieda i rolnicy walczą z biedą. Mówimy, jak cała Komisja Rolnictwa przyjęła projekt jednogłośnie, stąd Lewica każdą ustawę, która idzie w tym kierunku, a mianowicie próbuje zwiększyć dochody rolników, również popieramy. Ale chciałem zapytać przy tej okazji, panie ministrze, ile procent rolników skorzysta z dobrodziejstwa tej ustawy? Mamy 1,5 miliona gospodarstw, około 1,5 miliona gospodarstw rolnych. Mówi się o 20-30 gospodarstwach na wsi, że będzie w powiecie, że będzie brało udział w handlu detalicznym. Chciałbym, żeby pan odpowiedział, jaki to jest procent, jak wy szacujecie, jakie ewentualnie dobrodziejstwa z tej ustawy popłyną na wieś. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.